Mniej więcej tak wygląda wyliczenie przez studenta inżynierii z ULB w Brukseli na programie GeoGebra, na którym pracują. Tutaj widać proporcjonalnie zieloną linią zaznaczona powierzchnia Ziemi. I tutaj sobie zbliżamy miejsce obserwacji Anglii z wybrzeża francuskiego. 30 km przez kanał La Manche, na wysokości 15 metrów obserwator. I tak to wygląda. Widzicie? Nie zdajemy sobie sprawy ze skali, jaka jest skala. To jest prawie linia prosta, prawda?